Cześć, cześć, cześć kochani, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z dwoma, ale grubymi zdrapkami, ponieważ mamy pełny portfel z numerem 15 i playbook z numerem 13. No i zobaczymy, jak się sprawdzą te drogie zdrapeczki. Miejmy nadzieję, że uda się coś fajnego wydrapać. Trzymajcie mocno kciuki, wbijajcie subskrypcję, jeżeli jesteście nowi na moim kanale, ponieważ na 1000 subskrypcji jest rozdanie. I zaczynamy. Zobaczymy, co to będzie. Co to będzie, co to będzie. Tu szukamy czego? Liczby albo siódemkę. No i zobaczymy. Trzymajcie mocno kciuki. Szukamy liczb. 2, 1, 15 i 17. Łomatko, teraz tak. 3, ach, oboczek, kurczaki. 12, nie ma. 4, nie ma. 6, nie ma. 31, nie ma. 19, niestety. 32, 14, oboczek. 9 nie ma. I 16 pomiędzy. Uhu. Tu szukamy siódemki albo rubinu. Rubin mnoży razy 2. Szminka, perfumy, perła, kufer, pierścionek, moneta, portfel, worek, złoto i lustro. No niestety. Jedziemy dalej. Szmaragdowa. Tu szukamy co 3 razy siódemkę. Ok. Mamy pierwszą siódemkę, mamy portfel, druga siódemka, worek, korona. Strollowali. Teraz tak, 7, 7 i jeszcze jedną poproszę, żeby był pewniak. Coś mi już tutaj tego brudu się narobiło i się już źle drapie. Jedziemy dalej. Szminka, jest 7. Trofeum, no niestety. 7, 7, jeszcze jedną. No nie dali. 7, złoto. Nie będzie. Worek. Jest 7, jest 7 i złoto. Strollowali. 7, 7. I niestety jedziemy tutaj na tą stronę. Tu szukamy dwóch takich samych symboli. Mamy pierścionek, lustro, złoto, moneta, moneta, zegarek, worek, portfel, worek, kufer, korona, zegarek, korona, kufer, portfel, pierścionek, perła, pierścionek, złoto. Więc na tej stronie też nic nie ma. Trochę tego brudu strzepię, bo mówię, potem się strasznie źle drapie te strony.
Tutaj szukamy trzy identyczne symbole, a trzy siódemki mnożą razy 2. Dzwonek, naszyjnik, podkowa, plik, lustro, dzwonek. Tu mamy dwa różne, dwa różne. Będzie? Nie, dali róże. Tu są różne, różne, różne i różne. Teraz tu szukamy trzech identycznych kwot. No i niestety różne. I nasz wygrywający symbol to korona. I takiego symbolu też tu szukamy. Kufer, perła, szminka, pierścionek, lustro, worek, złoto i portfel. No i playbook niestety przegrany, czyli pierwsze trzy dychy stracone. <laughs> Miejmy nadzieję, że wielki, pełny portfel z numerem 15, czyli mój numer, że okaże się szczęśliwy. I zaczynamy od tej gry trzeciej. Tu szukamy trzech identycznych kwot. Stówka, dwie stówki, 5000, 60, 30, 5000, 30, 60, stówka, 500, 2 miliony i 500, czyli różne. Tu szukamy par. Banknot, pierścionek, diament, sztabka, diament, pierścionek, diament, moneta. Klucz, sztabka, walizka, moneta, pierścionek, klucz, banknoty, diament. No i została nam najfajniejsza strona, którą bardzo lubię. Szukamy liczby albo koronę i korona daje nam to, co przypisane pod nią. 4, 10, 23 i 12. I takich liczb szukamy. 5, oboczek, 1, 3, 6, 33, 7, 14, 21, 8, 31, 32, 11, 19, 25, 28, 17. No trzymajcie mocno kciuki. 27, 26, 16 i ostatnia szansa. 29, czyli wygląda na to, że portfel też przegrany. Tu mamy M.
MP. No niestety, 60 zł wydane, 60 zł na minusie. <laughs> Ale tak to już bywa. Tym się nie przejmujemy. Zdrapki to wiadomo, jak jest. Raz dadzą, pięć razy zabiorą. Dobrze, pięknego dnia. Buziaki, kochani. Mua.